Nazywam się Karolina Chmura. W naszym salonie oferujemy takie zabiegi na modelowanie sylwetki jak liposhock, platforma wibracyjna oraz onda. Dzisiaj omówię zabieg modelowania sylwetki metodą onda. Zabieg onda możemy wykonać za pomocą dwóch rodzajów głowic, e, które e, dzięki falom elektromagnetycznym redukują celulit, tkankę tłuszczową. Głowica płytkiego działania niweluje powierzchowny celulit i ujędnia skórę, natomiast głowica głębokiego działania redukuje tkankę tłuszczową i głęboki celulit. To właśnie te mikrofale stymulują skórę do produkcji nowego kolagenu, co prowadzi do ujędrnienia skóry. Miejscami zabiegowymi są pośladki, brzuch, uda, ramiona oraz plecy. Efekty są widoczne po pierwszym zabiegu. E, Zalecana seria jest od czterech do sześciu, w odstępach czasu dwa trzy tygodnie. Serdecznie zapraszamy do salonu Slow Age w Rzeszowie.